Cześć, nazywam się Kaśka, jestem trenerem personalnym i instruktorem fitness w klubie Pure. E, Chciałabym serdecznie zaprosić Was na zajęcia z aqua aerobiku. Jest to świetna forma fitnessu, dosłownie dla każdego, bez żadnego ryzyka kontuzji. Jest to świetna zabawa, a przy tym możecie wzmocnić całe swoje ciało. E, Mamy sporą grupę seniorów, dlatego serdecznie Was zapraszamy. E, Prowadzimy zajęcia zarówno rano, jak i po południu. czterdzieści pięć minut, jeśli lubicie dobrą zabawę i naprawdę chcecie się zmęczyć, zapraszam.
Raz, druga, hop. Raz, jedna, hop. Raz, druga. Może być bez rąk. Raz, jedna. Raz, druga. Wysoko w górę, na tym mi zależy. Ciągnijcie w górę kolano. Wysoko w górę. Hop. Super. Tak jest. Wysoko w górę. Dobrze. Jeszcze, jeszcze. Idziemy. Sprytnie. Sprytnie. Góra. Góra kolana. Idziecie do mnie. Cztery. Trzy. Idziecie do przodu. Dwa. I tył. Cztery.